Siema, z tej strony Wat, a ja was witam w pięknych, żółtych backroomsach. Stoję sobie właśnie pod tą dziwną lampą, która jarzy się w moją stronę jakimś dziwnym takim białym, bardziej ciepłym światłem. Jestem na ścianie i spotkałem w ogóle jakiegoś chłopa tutaj. Ubrany jest na żółto, nie wiem, o co z nim chodzi.
Cześć, misiaczku. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Co pan tu robi? No tak w ogóle to lisiasty jestem.
Panie sąsiedzie.
Witam wszystkich.
O, brzmi to dosyć...
Bardzo. No to moja legitymacja.
A to dzień dobry, witam, przedstawiam się również.
Pana, mam 18 lat, tak? 18, halo.
Ma pan na pewno 18 lat?
Piszę, że mam 18 lat, mogę kupić wszystko.
A mi się wydaje, że nie, chodź, idziemy w kąt.
Mogę ci to kupię wszystko.
O, nie uciekaj, chodź.
Zostaw mnie! On mnie molestuje.
<laughs> O, nie uciekniesz stąd.
Czuję się molestowany seksualnie.
Ech. Tym razem się powstrzymam. A więc tak, widzowie, ogólnie to nie wiem. Grałem sobie w piłkę, jak zawsze, i zrespiłem się nagle w backroomsach. Na ścianie znalazłem jakąś dziwną kartkę, gdzie jakiś dziwny potwór każe mi naprawić drabinę. Co pan o tym sądzi?
Patrząc po stylu artystycznym, to chyba ty rysowałeś, wiesz?
<laughs> Zostaw mnie.
Co ty rysowałeś?
Idę, uciekam od ciebie.
Nie uciekaj.
Dobra, widzowie, czyli tak, prawdopodobnie szukamy drabiny. Chodź, przejdziemy się.
Misiaczku, ale nie uciekaj ode mnie.
Boże, zostaw mnie!
Chodź tutaj.
Ty zostaw mnie!
Chodź.
No ty psychopato! Ech, wy widzicie, widzowie, z kim ta seria jest prowadzona. Przecież to będzie porażka. <laughs> I on mnie śledzi, no co za gościu. Nie, no nie wierzę.
Pamiętajcie, im większe sumki na strumyku, tym większa szansa, że zmolestuję.
Ech.
Znaczy, przywitam Wata, bo tak. Mhm. Żadne no.
Powiem ci tyle. Niech ja tylko wyjdę z tych backroomsów, a przysięgam, że zostawię cię na pastwę losu.
Wacik, czy mi się wydaje, czy ja mogę tutaj robić tego, jak to, tego moonwalk? Czekaj. Ja idę jakby...
Mi się wydaje, czy byśmy właśnie drzwi znaleźli. Nie działają te drzwi coś. <laughs> Dobrze, że sprawdziłeś po mnie, całe szczęście.
No za chwilę to sprawdzę autoklikerem, będzie zabawniej. Wiesz, tak dla pewności, może się otworzą.
Wiesz, dam ci ciekawostkę, ale klikera mam odpalone na myszce w tej chwili.
Ja mam pod F.
Ja mam pod R. Równe 10 klików na sekundę mi wychodzi.
Mogę szybciej ustawić, ale... No, zostawię to.
Nie, ja nie mogę szybciej, bo wtedy w Minecrafcie wykrywają, że mam cheaty.
<laughs> No to oszuście, oszuście. Trzeba skilla wytrenować, wiesz?
O!
O!
Zobaczcie, widzowie, znaleźliśmy właśnie drabinę. Jak widzimy, w 13 minut udało nam się wszystko znaleźć. Dobra, lisiasty, dawaj, idziemy. Pakuj to wszystko. Nie ma co.
Ja tu wchodzę, bo mnie stać.
Ja też wszedłem.
A ja nie mogę wejść.
No, bo ja tu na razie wchodzę.
Jak weszłeś? A ty u mnie stoisz.
A.
A jak ty tam weszłeś? Co klik?
F kliknij.
A ty masz klucz?
Mam.
No to idziemy. To mi klucz niepotrzebny, jak ty masz.
Dobrze myślisz.
To jest ogólnie, widzowie, pierwszy poziom. On jest w miarę prosty, także myślę, że tutaj nie będziemy się nad nim za długo pastwić i po prostu udamy się jak najszybciej do tych drzwi, które przed chwilą gdzieś tutaj znaleźliśmy. Szybko je otworzymy, wiadomo, nie ma co na siłę przedłużać. A jak to wyjdzie, to zobaczymy w praniu.
Nie.
Ty, wiesz, gdzie są te drzwi?
Nie, powiedział Wat, że pójdzie szybko. No tak w ogóle to wcale nie moja piwnica. Pozdrawiam. O, chyba je zobaczę.
O, mamy drzwi.
Tu są.
Taka dziurawa ta twoja piwnica.
Nieprawda. Ładna jest. Specjalnie zapytowałem przez całe swoje 10 lat.
Chłop się zablokował. No Boże, myśmy tu spadli ostatnio, pamiętasz?
O nie. O nie, nienawidzę tego. To okropne.
Dobra, idę. Nie! Spadłem!
Za bardzo basem mi tucze. O, spadłem.
<laughs> Aż przegłos usłyszałem.
Pozwól, że ja jednak wyłączę ten subwoofer. To się wytnie, tak?
Jednak wyłącz. Jak widzicie, widzowie, ja powiedziałem, że będzie krótko, ale jednak będzie dosyć długo.
W sensie... No. Klip jest fajny, dopóki grasz sam. Tak to za chwilę rodzice mnie wydziedziczą z domu.
<laughs> Dosłownie.
Za takie dudnienie basem bez powodu.
No ci powiem, jak ja bym sobie do pokoju wstawił takie porządne audio, to bym wyleciał stąd szybko. Czego my tu w ogóle szukamy? Jakby ogólnie fabuła jest taka, że nie mamy, widzowie, pojęcia, co mamy tu robić.
Dzieci.
Graliśmy w tę grę przez maksymalnie 2 godziny. Przeszliśmy może 2 pierwsze poziomy. I na tym się kończy nasze doświadczenie z backroomsami. Plan jest taki, żeby po prostu uciec. Nie będę komentował już, w jaki sposób się tu znalazłem. To wcale nie przez tego gościa, który idzie za mną.
Wacik.
Przysięgam.
Masz seksowne uda.
Mógłbyś tak... O, mógłbyś... Odsuń się ode mnie.
Wacik.
Jesteś...
Nie uciekaj ode mnie.
<laughs>
Nie wolno. Za chwilę zobaczysz się z moimi kotkami i dziećmi.
Widzowie. Proszę, widzowie, zostawcie łapkę w górę i uwolnijcie mnie od tego chłopa. No, wy widzicie, co on robi. Czekaj.
Pamiętajcie, im więcej wspierających, tym mniej molestowania przeze mnie.
Właśnie. Każdy jeden wspierający to dodatkowy metr dystansu mój od tego człowieka.
Tak samo jak i każda donacja.
Mógłbyś mnie zostawić? Wiesz, my tak się teraz tutaj bawimy, wiesz, śmiesznie śmiejemy się, ale gorzej jak potwora spotkamy tu zaraz.
Nie.
To Maciek? Maciek tam gdzieś stoi. O, strzałka, to na pewno trzeba tam iść.
Na pewno musimy tu iść, nie? Jak tu Maciek jest. Ty, nie wiedziałem, że masz kuchnię tu.
Oczywiście, że tak. A ta strzałka pokazuje tutaj. Wat, bo ja się...
Ja jestem za tym, żebyś wszedł do tego pomieszczenia ciemnego. Gdzie jesteś?
O tutaj.
Chodź, wejdź do tego pomieszczenia.
No, lodówka. Jakoś tak znajomo to wygląda.
No właśnie. Wejdź, pokaż.
Nic nie ma. Nie sprawdzam.
Okej, ja uciekam. Widzowie, zostawiam go. Uciekłem od niego w końcu! Uciekłem!
Wacik.
Udało się! Uciekłem od... On był za mną.
Wacik. Nie wolno tak.
Ty to znowu jesteś! Zostaw mnie, Jak tu się klęka? Idę. <laughs> On idzie za mną.
No chyba żeśmy się troszkę cofnęli. A, my jest...
Ej, czekaj, co?
Ej! Czekaj, nie gadaj, możemy, dawaj, próbujemy jeszcze raz.
Ale my nie.
Ale nie, czekaj, to jest po tej drugiej stronie, dobra.
A! Dobra, ale weź tę linę wtedy. Dawaj, bierzemy linę, jak dają? Gdzie tu jest ekwipunek?
Czy ona nam...
O co tu chodzi? I? O, mam linę, ty. Epicka.
Co to, Fortnite? Może legendarna jeszcze wydropi.
<laughs>
Wat, to wygląda, jakbyś strzał.
Ej, zobacz! Ej, skocz na dół.
Czemu nie ty skoczysz?
Nie, ty skoczysz.
Bądź królikiem doświadczalnym, no skacz, skacz, dawaj.
Nie, ty skaczesz.
Wacik, skaczesz.
No idź.
Bądź króliczkiem, bądź królikiem doświadczalnym, skaczesz.
Nie, ty masz iść. No idź, ja ci linę dam. Ja ci dam linę, no poczekaj. Dam ci linę.
No Wacik, to ty powinieneś mi dać.
Skacz na dół. Skacz.
Nie. No to ty skaczesz. Bądź króliczkiem doświadczalnym, no.
W końcu się uwolnię od tego człowieka.
Tak naprawdę nie dostaniesz liny. Siema.
<laughs>
Nie no, masz, już ci rzucam. Okej, bo ja teraz...
Ale nie wyrzucaj jej. Ty ją masz z ekwipunku od siebie.
A, dobra, to jest animacja.
Jak mogę wejść po tej linie? O! Ty wchodzę!
Ale animacja! To jest ta cała animacja jak z GTA 6?
<laughs> GTA 6, moment. Dobra, chodź, idziemy.
Czekaj, muszę ją wziąć do kieszeni.
Nie ma co.
Jest w kieszeni.
Ta, weź linę, schowaj do swojej walizki.
Do kieszeni, mam bardzo pojemne kieszenie.
Zaraz zobaczymy, jakie masz pojemne kieszenie.
A co to za kolory? Ja daltonistą jestem, halo.
O, czekaj, ja tu widzę fioletowy, żółty, różowy i niebieski.
A to nie jest biały, szary, czarny, biały?
Wydaje mi się, że nie wiem. Czemu? Dobra, chodź, idziemy. O, weszłem w jakąś kałużę. Chodź, idziemy. My tu się musimy kogoś bać?
Dobrze, dobrze.
Nie wiem, otwieram drzwi. Biorę wodę, moja woda, oddawaj wodę. Zostaw te drzwi.
Musiałem wywietrzyć, bo duszno było. Jak machasz drzwiami, to wiatr się rusza, tak? Wietrzenie.
Chcesz wodę? Masz. Dam ci jedną wodę.
Wywietrzyłem to pomieszczenie jak Media Expert magazyny.
<laughs> Chłopco wietrzy pomieszczenie. Czekaj, z tego co kojarzę, to tu gdzieś jest pomieszczenie, w którym są samochody. I na podstawie tego pomieszczenia musimy ten kod.
Znaczy nie możemy nimi sobie po prostu pojechać?
No właśnie chciałbym stąd pojechać, ale to są backroomsy, wiesz?
No fajnie.
I dopóki nie znajdziemy wyjścia, to nie uciekniemy stąd.
Szkoda, bo byłby fajny taki drift. O, znalazłem.
Ale mnie przestraszyłeś w tej chwili.
Znalazłem.
Dobra, liczymy. Jedno zielone, jedno niebieskie i dwa czerwone. Dziękuję, do widzenia. Piję wodę. Ty, ale taki pusty ten parking. Czekaj, idę wpisać PIN. Weź może skocz do tamtego pomieszczenia. Tam. Tu jest jakaś latarka.
Jeszcze raz?
Nie, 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 czekaj. Do tego tam, tam. Sąsiad chyba, ja ci powiem, na porządną dwójkę polas.
No to dlatego tak się w rurach tłucze.
No właśnie o to mi chodzi.
Ja się zamknę, bo jeszcze tutaj zagrożony w twojej obecności dalekiej.
Zamknij się, zamknij się.
<laughs> To było dwuznaczne.
Dobra, i co ja mam tu zrobić? Czekaj. Czekaj, co? Skocz do tego pomieszczenia i wyjaśnij mi, jak stoją te auta.
A, że kolejnościowo, czekaj.
Bo tu chodzi o to... <clears throat> O, mikrofon mi opadł.
A, dobra, nie tylko mikrofon.
<clears throat> Bo tutaj chodzi chyba o to, jak one stoją.
<laughs>
Pierw stało czerwone, nie?
No daltonista, najpierw zielony.
Zielony.
Niebieski.
No.
Czerwony, czerwony.
O, dziękuję, zapraszam do windy.
Już idę, idę.
Patrzcie to. Zobaczcie to, widzowie, on tu teraz biegnie, a ja mu windę odpalę przed nosem. Fuck, gdzie jest ten przycisk? Gdzie jest ten przycisk do windy?
To jest ten cały elevator room.
To ja... Ale zobacz, jaka podłoga fajna. Widzisz? Podoba mi się. Fajna podłoga ta.
Kurde, dobrze, że ray tracing działa na moim GTX-ie.
Dobra, ale weź tu coś kliknij, żebyśmy pojechali. O tu.
Jak się windę używa? Ja w szkole używam, ale tutaj nie potrafię. W którym jest latarka? Nie mam latarki.
O, zobacz, kliknąłem. Ogólnie to teraz, widzowie, znajdujemy się na...
O, latarka!
Patrz. Wziął mi latarę sprzed nosa. Znajdujemy się na poziomie, gdzie musimy znaleźć klucze. Właśnie taki klucz znalazłem. Znajdziemy 5 takich kluczy I jak już znajdziemy, to uciekamy stąd i wszyscy szczęśliwie będziemy żyć. A po tym poziomie, z tego co kojarzę, przestaliśmy grać. Tak? Po tym poziomie, nie?
Tak, bo potem żeśmy trafili na taki, którego nie potrafiliśmy po prostu przejść.
Tak, i potem zaczyna się zabawa, bo już nie wiemy, co ze swoim życiem zrobić. Także jak coś, to jeszcze troszkę wiemy, co się będzie działo, a potem to już nie. Wyłącz to latarę może. Biegnie jakiś typo do nas.
A dobra, faktycznie. Otwórz mi!
<laughs> Czemu twoje zwłoki tu są?
Bo mnie zabił przez... Ta gra jest troszkę za głośna.
Ta gra jest zdecydowanie troszkę za głośna, bo w OBS-ie mi powiadomienie antyprzesterowe wyskoczyło.
Nie mam takich powiadomień, ale zmniejszę...
Mój drogi przyjacielu, prawdopodobnie musimy trzymać się razem i jak mówię, że biegniemy, no to chyba musimy razem biec, wiesz?
Zapomniałem, że to trzeba wchodzić do pomieszczeń. Przyciszyłem grę tylko...
Okej, był szybki przypał, ale damy radę. Chodź, chodź misiaczku, ale tym razem ja biorę latarę. A, tu nie ma latary. Zamykaj drzwi za sobą, jakbyś mógł.
Nie no, trzeba przewietrzyć, duszno jest.
Ale wiesz, co ten gościu z nami zrobi, jak tu wpadnie do nas?
Kotki nam pokażę.
On nie będzie wobec ciebie taki przyjazny jak ja.
Kotki pokażę. Kto powiedział, że jesteś wobec mnie przyjazny? Gdzie moja wypłata? Czekam na nią od roku.
Chłopie, zamknąłeś mnie w piwnicy, weź, daj mi spokój.
Przyznaj się. Wiesz, są dwa.
Dobra, lisiasty, jak dam sygnał, to biegniemy do tamtych drzwi, zamykasz je i pilnujesz, żeby nikt tam nie wszedł.
A jaki to będzie sygnał? Raz, dwa, sześć, osiem, kod PIN.
Zacznę krzyczeć.
A.
Krzyczę, uciekamy!
Kocz.
To coś...
A, dobra, tutaj nie ma limitu staminy. Bardzo fajnie.
Właśnie to mi się podoba, wiesz?
Zamknij może.
Pa, ty, zobacz, biegnie! Excuse me? O, poszedł sobie. Weź mu latarą przyświeć, bo se poszedł w inną...
No ja nie mam latary. W tym jest problem.
A, ja też nie mam.
No ale to jest still water.
Masz jakiś plan, jak tego gościa wyminąć?
Nie.
Chodź, idziemy pomalutku za nim, dopóki się nie cofnie. Nie biegaj. Idziemy. Gościu ewidentnie nie potrafi się obrócić za siebie.
No dobrze, że to jest poziom normalny.
Ja, całe szczęście. Chowam się za słupem, na pewno mnie nie widać za nim, dobra. <laughs> No naszej dwójki to już wcale nie widać za tym słupem.
Jeszcze się tak wychylaj pod kół. Albo E.
Dobra, jak krzyknę, to lecimy do pomieszczenia.
Dobra, teraz no.
Może i masz rację. Nie zamykaj tylko drzwi. Uf! Udało się. Żyjemy. A gdzie on jest? Ty, nie widzę go.
Nie wiem.
Dobra, biorę tę wodę. Ja se wypiję, wiesz, wody trochę.
Ile ja mam mózgu? Jeszcze mam mózg, jeszcze nie wyparował.
<laughs> Ile ja mam mózgu, nie za dużo, słuchaj.
<laughs> Palej. Pod kół można by. U. Dzień doberek, on tam chodzi. Na szczęście on idzie w naszą stronę, wiesz? Przynajmniej w moją. Gdzie?
Świetnie, ja mam klucz.
Bo to gdzieś polazł już dalej.
No, ja już jestem w innym pomieszczeniu.
Muszę poczekać, bo on
Weź, podskocz tam przy tych szafkach i zobacz, czy na najwyższym piętrze nie ma nic.
ani na szafkach, ani na najwyższym piętrze. Poza tym, że on właśnie stoi pod moimi drzwiami i naciska dzwonek. No nie, u mnie w szafkach nic nie ma.
No, widzę. Biegnie do mnie, przybiegł do mnie.
Właśnie widzę.
A tu jest problem taki, że ja tu nie mam okna, wiesz?
Ale ja widzę. Dobra, polaz sobie, polaz sobie, tylko poczekaj jeszcze chwilkę.
Powiedz mi, kiedy on odejdzie.
Ja otworzę drzwi.
Wiem, patrzę mu się na plecy. Chodź do mnie. Chodź, misiaczku. Nie wpuszczę cię tu.
Biegnę, biegnę.
Dobra, słuchaj, ostatnio mieliśmy taki plan, że jeden go odciągał, a drugi biegnie.
A masz już klucze?
Chyba.
Zlutowałeś wszystko?
Jeden klucz mam.
No to jest drugi. To
Ty, gdzie? Chłopie, gdzie ty go znalazłeś?
w szufladzie. Ale nie wyświetlił się w moim... Chyba go mam gdzieś.
Tu go wsadź. Wsadź go tu. No i pięknie, potrzebujemy jeszcze dwa klucze.
Nie wiem, czy myśmy troszkę gry nie zbagowali, ale dobra. Mi to odpowiada.
Oko, nie przeszkadza mi to.
Komu by przeszkadzało? Mi to pasuje.
Nie zamykaj tych drzwi, jakbyś mógł.
Nie zamknąłem.
Dobra, to coś biegnie do mnie. Jezu, jak mi przestraszyłeś, człowieku!
No zamykaj to! No zamykaj to! Myśmy obydwoje naraz próbowali zamknąć drzwi.
Tak, ty je zamykałeś, ja je otwierałem.
Takie mamy raz, dwa, raz.
Potrzebujesz jeszcze dwóch kluczy.
Jeszcze jeden kluczyk. Panie.
Czekaj, dwa!
Jak dwa? No nie, no patrz.
Ile ty tych kluczy znalazłeś?
Jest raz. Jest tutaj raz. Raz. Dwa. Czworas. No to tylko
No to szukaj czworasa.
tam jesteś. Czekaj, gdzie tu jeszcze jest pomieszczenie?
<laughs> Tak, to ja jestem. Tam, gdzie on idzie, masz pokój.
A tu nie ma nic?
Nie? Chyba. Nie, coś tu jest.
Coś jest? Coś jest? Nie ma nic.
Dobra, widzowie, to co, myślicie, że lisiasty da radę znaleźć kluczyk i nas uratować?
O, tu jest drugie obok. Fajnie. O!
O, latareczka. Weź mi do ekwipunku jedną.
Wezmę, bo są dwie.
No, weź mi jedną skitraj. Zobacz te szafki.
Mam w kieszeni. Woda.
Chłop do kieszeni latarkę se schował.
Still water jest.
Nie ma nic u góry. Nie ma nic u góry. Nie ma nic.
No to i tak jestem.
Musisz iść tam, gdzie ten gościu był.
Nie będzie. A dobra, nie, tu nie otworzę.
No, tylko tam może być klucz.
Tam dalej nic nie ma już głębiej, nie?
Nie. Tam raczej nic nie ma. Uważaj, on tam jest. Widzi? Uciekaj.
Ojej, idzie, idzie. Zamknij.
To teraz jesteś dosyć... O, jest pod drzwiami. Weź mu otwórz.
Nie.
No, otwórz mu.
Nie.
No, otwórz mu, no zobacz, no mówi excuse me, tak? Idź za nim. <laughs> Chłop się kitra. Za słupem, tak, nie widać cię za tym słupem.
Ja jestem ten. Agent 007, tak?
Słupoodporny. <laughs> Agent 007.
Albo bardziej 069.
Dobra, leć. Spróbuj na prawo biec. Ja ci powiem, jak on będzie do ciebie biegł. Idź, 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 idź prosto. Tu nie masz drzwi, nie masz. Biegnij dalej.
Idzie do mnie, idzie.
Tu nie ma drzwi. Dobra, wyminiesz go, dasz radę. Wbijaj i od razu zamykaj drzwi. Nie dasz rady, on jest szybszy. Ty wyprzedzasz go! Zamykaj drzwi.
Jak ja się cieszę, że na szczęście mam skilla w takiej gry, po prostu skacząc.
Dobra, to ale już masz taktykę na niego.
Wystarczy nawalać spacją. Bo jak on zaczyna cię gonić, to masz nielimitowaną staminę wtedy.
Dobra, odpala. No tak. Biegnij do tego pomieszczenia.
Tu, a po której on jest?
Tam byłeś obok niego, tylko zawróciłeś w ostatnim momencie. Nie ma go po prawej stronie, prosto i w lewo. Tam jest pomieszczenie ostatnie, w którym musi być twój klucz.
Tam? Czekaj. Tam gdzie on stoi?
Tam, widzisz te drzwi? Na lewo.
Czekaj, bo on teraz biegnie we mnie. Właśnie nie widzę, bo ślepy jestem.
<laughs> Jak mu zamknął drzwi przed nosem.
Dobra, otwieraj drzwi. Biegaj. Biegnij. Biegnij. Ja ci mówię, lewo delikatnie.
O, widzę, widzę, widzę.
Widzisz drzwi? To zrób to tak, żeby on ci nie złapał.
Nie trafiłem. Kurde, ale prawie, bo on był za blisko, nie trafiłem po prostu, nawalałem cewkę.
Hello? Dobra, damy radę. Dobra, czekaj, teraz robimy speedrun i to totalny speedrun.
O Jezu. Okej, bo my jesteśmy w momencie zbierania kluczy już.
Tak. I robimy speedrun taki, że wiesz, jak to zrobimy.
Dobra, tutaj te pierwsze dwa pomieszczenia trzeba zlutować.
Dobra, ty je zlutuj.
Woda.
Idę do ciebie z przyjacielem, otwórz mi drzwi. Nie otwieraj już.
Ty zginąłeś.
Nie. Zamknąłem mu twoje... Nie, inne drzwi. Ja inne pomieszczenie zlutowałem.
Ty jesteś po mojej lewej.
<laughs>
Czuję się jak sąsiedzi.
Słuchaj, zrobimy tak, ja pójdę z drugiej strony. Na mój sygnał zaciągniesz go do siebie, a ja sprawdzę tamto pomieszczenie. Okej?
Dobra.
Czekaj, tylko zlutuję pierw to pomieszczenie. To, które zawsze lutowaliśmy. Tu coś musi być, wierzę w to. Klucza nie mam. Mam dwie wody, biorę.
Troszkę go ze wzroku zgubiłem.
Spoko, wybiegniesz trochę do niego. Nie mam klucza w tym pomieszczeniu, więc to bardzo niedobry sygnał.
Nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Weź go zaproś do siebie. Wybiegnij trochę.
Gdzie on jest? Czekaj, bo ja nawet nie wiem, gdzie on polazł. A tu jest, czekaj, czekaj chwilę. Tu jest jakieś pomieszczenie, to je zlutuję. Latarka. Poczekaj chwilkę, Wat. To ja go za chwilę zwabię, tylko zobaczę to pomieszczenie najpierw. Jak już miałem szansę tu przyjść. Z tego co widzę, to tu chyba nic nie ma. Nie.
Jestem w pomieszczeniu, w tym, w którym byliśmy ostatnio. Zlutowałem dwa pomieszczenia. Jestem właśnie w drugim.
Gdzie on jest?
Sprawdzam szafki.
Znowu go zgubiłem.
On jest na tym parkingu tutaj śmiesznym.
O, to tyle to wiem, że jest na parkingu.
Mam klucz. A, no w sumie. Dobra, widzę cię. Jestem tu w tym pomieszczeniu.
A widzę cię. To tam jest. Otwieraj, zamknij. On tu biegnie.
O, słyszę, wiesz? Usłyszałem tego pana. Masz, wodę ci dam.
Ja, czekaj.
Ja ci wrzuciłem. Dobra, musisz iść do tamtego pomieszczenia naprzeciwko. Zaciągnąć go tam, a ja wtedy biegnę do drugiego pomieszczenia.
Gdybyś miał piwo, to ja bym się ucieszył. A wodę?
O.
Halo. Straszny potworze.
Musisz go zaciągnąć.
Gdzie on jest? No jak potrzeba, to nie goni.
<laughs>
No chodź tu, miśku, piwko mam. 3 w cenie 2.
Chłopko zaraz zacznie podrywać.
3 w cenie 2. No chodź, chodź.
3 w cenie dwóch. 3 miesiące.
Żartowałem. 1 w cenie 3. No już, już, ja wiem, że 1 w cenie 3 to trochę przesada, no ale co ja poradzę, inflacja.
Zatrzymaj go, skończyła mi się stamina.
No chodź tu! No nie, on się sfokusował na tobie.
Dobra, żyję, żyję. Jestem zamknięty tu.
Czekaj.
Nie mam klucza.
Ja też żadnego nie znalazłem jak coś.
To gdzie są te klucze w takim razie?
Dobra, biegnie do mnie, biegnie do mnie, biegnie do mnie.
Spoko, biegnę z nim.
Właśnie nie ma nigdzie kluczy.
Trzymaj go u siebie.
Trzymam. No dobra, bo ja jednego miałem w kieszeni. To są wszystkie klucze.
Będziemy musieli zrobić bardzo niebezpieczną akcję.
Jaką?
Otwieraj drzwi. Dobra, mamy to. A, bo te klucze się zasejwowały nasze.
No zasejwowała, jak się okazało, że ja w kieszeni jakiegoś miałem.
Dobra, to mam ostatni klucz. Pozdrawiam, dawaj. A więc widzowie, w tym miejscu myślę, że zakończymy naszą dzisiejszą przygodę z backroomsami. Ej, zobacz tu. Patrz, tu jest dziura w podłodze.
A jak ci budowlańcy nic nie potrafią.
Ach, ta polska budowa. Kto ci tę piwnicę budował, chłopie? Się dobrze czujesz?
No jak to kto? Ja sam.
Tak, dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Wat, ze mną był Lisiasty. Link do jego kanału macie w opisie. My idziemy sobie nagrywać drugi odcineczek. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę, strzelcie subika i napiszcie komentarz. Hej, cześć i dzięki.
Siemano.